Klub Widzew Łódź czyni wszelkie starania, by zorganizować tutaj na stadionie przy Alei Piłsudskiego specjalny telebim, byśmy mogli wspólnie śledzić poczynania naszego zespołu w spotkaniu derbowym. Jeszcze nie wszystko jest przygotowane, bezpośrednio za pośrednictwem mediów będziemy informować, jak ta sprawa wygląda, ale jeszcze raz przypomnę, czynione są przez klub duże starania, by był na mecz derbowy zainstalowany specjalny telebim tutaj na stadionie przy Alei Piłsudskiego. Dziś to wszystko. Dziękuję serdecznie za doping kibicom obu drużyn, fanom Ruchu. Życzymy bezpiecznego powrotu do domu. Dziękuję serdecznie za doping. Podziękujmy piłkarzom obu drużyn za walkę w ciężkich jednak warunkach podczas dzisiejszego spotkania. Jeszcze raz przypomnę, dziś Ruch wygrywa w Łodzi z Widzewem 2-1. Do zobaczenia ponownie na stadionie przy Alei Piłsudskiego. A najbliższy mecz w Łodzi to klasyk Polskiej Ligi, czyli spotkanie Widzewa Łódź z Legią Warszawa. Dziś to wszystko. Do zobaczenia.
Do góry głowę wznieś, śpiewaj naszą pieśń, śpiewaj naszą pieśń, AKS, AKS, AKS. Tylko zwycięstwo! Na Legii, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Na Legii, tylko zwycięstwo! Tylko zwycięstwo! Na Legii, tylko zwycięstwo!